Witamy w drugim projekcie moim, który pierwszy był oczywiście niedokończony. A dlaczego witamy? Bo jest z nami... Kto jest z nami?
Wolf jest z wami tutaj. Halo, halo, dzień dobry, witam was bardzo.
Witamy wszystkich, także bez większej gadaniny zaczynamy grę, bo kręcimy to drugi raz, bo jakieś problemy były, no i... Dobra.
Techniczne, techniczne.
I zaczynamy.
Zaczynamy, no pewnie.
Teraz taki dialog będzie.
A jak ktoś się interesuje Assassin's Creed, to proszę odwiedzić nasze konto Zakon Asasynów.
Postanowiłem, żeby poznać mądrość wiedzy, szaleństwo i głupotę. Poznałem, że to jest pogonią za wiatrem, bo
Sketę, gagi.
Babkę na temat.
wielka mądrość przynosi utrapienie.
Ciupcia ich wszystkich piąchy.
To przysparza wiedzy, przysparza życia.
Nie zgadniecie, ludzie, co teraz robię. Jakbyś się ktoś pytał, to wrzucam odcinek w HD Modern Warfare 1 już projekt zacząłem, także będzie bardzo fajnie.
Mamy problem. Nie mogę zakotwiczyć go przy wspomnieniu.
Nie będzie długo.
Przeżył zbyt wielką traumę. Odrzuca terapię. Wycofuje się.
Desmondzie, spróbuj się odprężyć.
Próbuję go ustabilizować.
Powiedz mi, czy to wszystko słychać, jak ja tak napierdzielam w klawiaturę?
Skup się. Słuchaj mojego głosu.
O.
To, co cię otacza, nie jest rzeczywiste.
Ale no nic.
To tylko obrazy przyszłości. Nie mogę cię skrzywdzić.
Dobrze, no to prześlij film, a najpierw zobaczymy.
Cholera, to nie działa!
Proszę dać mu chwilę, panie Stillman.
Samsung Wave oczywiście.
Pierwszy raz. Nic nie jest proste.
Wspomniany w moim odcinku też to jest.
Tracimy go!
Wystarczy, panno Stillman.
Musimy go natychmiast odłączyć.
W porządku, Desmondzie. Postaramy się cię wyciągnąć.
Właściwie to nasz profil Zakon Asasynów to jest studio nagraniowe takie, jakby. Studio, pamiętajcie.
Studyjko.
W porządku?
Gra.
Mówiłem, że nic mu nie będzie.
Nędzny heretyku.
Spokojnie, właśnie ocaliłem pańskie życie.
Brudny złodzieju, odrąbię ci ręce.
Ocaliłeś! Porwaliście mnie! Podłączyliście do tej rzeczy!
Animus.
To Animus.
To jest Animus.
Nawet nie wiem, kim jesteście!
Zdzibobie. Nie wiesz, co to jest Animus? No człowiek.
Dlaczego mi to robicie?
Posiada pan informacje, których potrzebujemy, panie Miles.
Dobra, wrzucam filmik. Już.
Informacje? Na litość boską, jestem zwykłym barmanem! Czego ode mnie chcecie, żebym was nauczył mieszać martini?
Wiemy, kim pan jest. Czym pan jest.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Nie mamy czasu na gierki. Jest pan asasynem. I czy się to panu podoba, czy nie, w pańskiej głowie znajduje się coś, czego chcą moi pracodawcy.
Dobra.
Nie jestem żadnym asasynem. Już nie.
Tak, pańskie akta zawierały jakąś wzmiankę. Coś o ucieczce. Wyjątkowo szczęśliwie się złożyło.
Co z więzienia uciekł?
Czego ode mnie chcecie?
Wypełniania naszych poleceń. Animus pomoże nam znaleźć to, czego potrzebujemy. A potem będzie pan wolny.
Nie ma mowy, żebym znowu tam wszedł.
W takim razie będziemy kontynuować naszą pracę, uprzednio wywoławszy u pana śpiączkę. A kiedy skończymy, zostawimy pana na pewną śmierć.
Ten opis muszę wstawić. Powiem ci, stary, że on nie uciekł z więzienia, tylko to chyba chodziło o to, że uciekł od tych asasynów, wiesz.
Szczerze mówiąc, jest pan przytomny tylko dlatego, że ten sposób jest szybszy.
To o Boże, no to od asasynów
Jesteś szalony.
To jak będzie, panie Miles?
to wie pan, uciec se.
Życie czy śmierć?
Tylko nikt nie musiał o tym wiedzieć.
No.
Proszę się położyć.
O.
Mądry wybór.
A to, co on już zrobił, że nagłośnił to w radiu, w telewizji, to już nie nasza sprawa, no nie?
Hej, gdzie ja jestem?
Wewnątrz animusa.
To znaczy...
To projektor do odtwarzania pamięci genetycznej w trzech wymiarach.
pamięci genetycznej.
Chyba potrzebne będzie krótkie szkolenie.
Tak.
No dobrze. Zaczniemy od czegoś prostego. Czym jest wspomnienie, panie Miles?
To jest odtworzenie wydarzenia z przeszłości.
Kurde, takie pierdoły.
Unikalne dla jednostki pamiętającej to wydarzenie.
Ta, jasne.
A gdybym panu powiedział, że ludzkie ciało zawiera nie tylko wspomnienia danej osoby, ale także jej przodków, może pan to nazwać pamięcią genetyczną, jeśli pan chce. Migracja, hibernacja, reprodukcja. Skąd zwierzęta wiedzą, kiedy i dokąd się udać? Co dokładnie zrobić?
1, 2, 1, 2, 8.
Zwierzęta mają instynkt.
Przestawić tak.
Teraz bawi się pan w semantykę, panie Miles. Fakty pozostają faktami. Te stworzenia posiadają wiedzę, pomimo braku doświadczenia, z którego ona wynika.
Raz to wszystko.
Od 30 lat próbuję zrozumieć, jak to możliwe. Dokonałem niesamowitego odkrycia. Nasze DNA działa jak archiwum. Zawiera nie tylko przekazywany przez pokolenia materiał genetyczny, ale również pamięć, wspomnienia naszych przodków.
A więc Animus pozwala wam rozszyfrować i czytać te akta DNA.
Idź w cholerę.
Dokładnie.
Ciekawe, co to za
My to wszystko wiemy.
Jest mały problem.
Niektórzy...
W tym wypadku próbujemy uzyskać dostęp do konkretnego wspomnienia. Niestety, kiedy próbujemy otworzyć twoją pamięć, twój umysł wycofuje się.
Czy tak jeszcze dać? A tak jeszcze zareklamuję w tagach Zakon Asasynów.
Brakuje ci pewności, żeby wejść w ciało swojego przodka. To właśnie stało się wcześniej. Zostałeś wyrzucony z docelowej pamięci i wypchnięty do bardziej stabilnego stanu.
O kurczę, przeskoczyło mi.
Dlaczego?
To twoja podświadomość. Stawia opór. Odkryliśmy podobne reakcje u pacjentów, którzy pod hipnozą ponownie przeżywali traumatyczne wydarzenia.
O co się chodzi? Opisz problem, co tam, stary?
Nie mogą przeskoczyć bezpośrednio do określonej pamięci. Trzeba im w tym pomóc.
pamięć tego którego.
A nawet wtedy mogą wystąpić problemy.
Które jeszcze nigdzie nie ma na YouTubie.
Więc co można z tym zrobić?
Znajdziemy pamięć, z którą możesz się zsynchronizować, a później przejdziemy dalej.
No ale postaram się odblokować, no nie?
Przywykniesz do tego. Na razie bliżej się nie dostaniemy, więc będziemy musieli zacząć od tego.
Codziennie po kilka punktów widokowych na PC-cie, wieczorem kilka na Xboxie, u mnie sprawa tak stoi.
Wczytuję teraz program szkoleniowy.
Trzeba wszystko odblokować całą pamięć jego, no okej, dobra.
<laughs> Kurczę.
Też będę odblokowywał, powiem ci, bo jestem ciekaw, co tam jest.
No.
Może Altairek jest szefem asasynów, tak jakby.
Ostrzeżenie. Przepływ danych niestabilny. Próba odzyskania synchronizacji.
Może. Może, może.
Witaj, obiekcie 17.
Oby.
Szkolenie to ma za zadanie pomóc Ci w przystosowaniu się do systemu kontroli Animusa. Dalsze instrukcje za chwilę.
No, Desmond jest obiektem 17.
A.
Wskaźnik synchronizacji przedstawia stopień zgrania ze wspomnieniami Twojego przodka.
No tak, Desmond jest przecież obiektem 17.
Jeśli kiedykolwiek spadnie do zera, Animus cofnie Cię do ostatniej zsynchronizowanej lokacji.
Aha, no wiem, też mi się kiedyś pomyliło to. Mamy 7,5 minuty równe.
W tej chwili jesteś na granicy desynchronizacji.
Heja, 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 heja.
Postępuj zgodnie z poleceniami, tak aby przywrócić stabilność systemu.
On łapie tego, to nie ma rady.
Animus wykorzystuje system lalkarza do sprawowania kontroli nad działaniami Twojego przodka. Wczytuje podprogramy mające sprawdzić Twoje przystosowanie do urządzenia.
Nie wiem, może i tak. Dobrze, wiem, że filmik już się przesyła. Dobra wiadomość.
Zaczniemy od sprawdzenia podstawowych działań każdego elementu. Stojąc w miejscu, wykorzystaj przycisk głowy, aby rozejrzeć się po otoczeniu.
No już z 10 kółek tam zrobiłem.
Dobrze. Następnie użyj pustej dłoni, aby przejść koło ludzi niosących dzbany tak, aby ich nie upuścili.
Już film Miranda, człowieku, kręć się, kręć się.
Udaj się w stronę znacznika, aby kontynuować proces synchronizacji.
Czas, 6 minut, 6,5 minuty. No nie gadaj ty. Babo jedna.
Gdzie dziad?
Wiesz co? Korci mnie, żeby sobie nakręcić. Chyba sobie nakręcę Hitman Krwawa Forsa.
Świetnie.
No.
Z poradnikami, jak robić na cichego zabójcę mniej więcej.
Animus rozpoznaje różnice pomiędzy dwoma rodzajami działań.
No wiesz co, że korci mnie.
Niezwracającymi uwagi i zwracającymi uwagę. Działania niezwracające uwagi są społecznie akceptowalne. Działania zwracające uwagę są nakierunkowane bardziej na akcję. Przytrzymaj przycisk działań przyciągających uwagę, aby zobaczyć, jak twój wyświetlacz zmienia kontekst polecenia lalkarza. Wspaniale. Aby kontynuować synchronizację, przetestujemy kilka działań w trybie przyciągania uwagi.
Durne ze szkolenie.
Chwyć i rzuć tego człowieka w stronę znacznika, używając przycisku pustej dłoni w trybie przyciągania uwagi.
Nudne.
Dobrze. Używanie przycisku nóg w trybie przyciągania uwagi pozwoli ci biec sprintem. Przydaje się to do ucieczki przed strażnikami lub zbliżenia się do celu. Jednak uważaj, aby na nikogo nie wpaść, gdyż możesz stracić równowagę i przewrócić się na ziemię.
A co, na niebo mam się przewrócić?
Biegnąc sprintem musisz dotrzeć do znacznika, zanim zrobi to ten człowiek.
Do piekła wpaść?
To też głupota, że przewrócić się na ziemię.
Świetnie.
Mogło być, że możesz się przewrócić. I tyle.
Animus dostarczy ci również innych istotnych informacji.
Ale nie, byleby przedłużyć, byleby przedłużyć, no.
Ikona statusu społecznego informuje cię o twoim statusie. Wkrótce zostanie to wytłumaczone w odpowiednim kontekście. Ten symbol pojawia się, gdy obserwuje cię żołnierz. Kolor żółty oznacza, że jest on nieświadomy, kim jesteś lub tylko coś podejrzewa. Aby zobaczyć zmianę w poziomie świadomości, skrycie zabijasz tego żołnierza. Najpierw namierz cel. Teraz wybierz swe ukryte ostrze. Po wybraniu ostrza podejdź do żołnierza i zlikwiduj go, używając przycisku uzbrojonej ręki.
<laughs> Nie zgadniesz, czytałem sobie ten instrukcję od Hitmana, Krwawej Forsy i tu pisze, fajny opis od shotguna jest. Shotgun ma niszczycielską siłę, ale robi cholerny hałas.
Kto jest za to odpowiedzialny?
I to coś takiego w instrukcji jest napisane. Super, sweet. No dziwnie, nie? Fajnie jak oni mówią, na analu jedzie.
Zwłoki zwróciły uwagę drugiego żołnierza i sprawiły, że stał się czujny.
No niedługo w Jerozolimie będzie paplanina tych gości.
Można to rozpoznać po czerwonym wskaźniku obserwacji.
O, wayhack.
Zachowania agresywne lub społecznie nieakceptowalne spowodują adekwatną reakcję.
Albo ten Damahal. Rodohalej.
Sprowokuj żołnierza.
Chwila przejdzie niego. Gość się
Weź nim rzuć o ścianę, to się dopiero wkurzy.
Ikona statusu społecznego zmieniła się, pokazując, że zostałeś zdemaskowany. Skorzystaj z drabiny, aby uciec z pola widzenia żołnierza.
No. No.
Przede mną nie uciekniesz!
Ale ty biegłeś tak jak ciota, tak z rękami tak wystawionymi, ci go rzuciłeś.
Nie możesz wiecznie uciekać!
Wspaniale. Żołnierz stracił cię z pola widzenia. Teraz pobiegnij do ogrodu na dachu, aby się ukryć.
No jest. No, ale no. No miejmy nadzieję, że to się wszystko ładnie nagrywa i że wszystko ładnie widać, no nie?
Dobrze. Twoja ikona statusu wskazuje, że jesteś w tej chwili ukryty, ale żołnierz wciąż cię szuka.
Bo nie zamierzam już tego chyba nakręcać następnym razem.
Poczekaj, aż twój status ponownie się zmieni.
No.
Do diabła z tym! Mam lepsze rzeczy do roboty.
No nie sądzę. Łażenie po mieście.
Świetnie. Żołnierz zgubił twój ślad.
Szlajanie się mogłoby od razu.
Jesteś w tej chwili anonimowy i możesz wyjść z kryjówki. Wspaniale.
Aj, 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 długo filmiki.
Bycie anonimowym będzie napełniać twój wskaźnik synchronizacji i ułatwi ci wykonywanie zadań asasyna.
Ale HD. Chwała Bogu za HD.
Istnieje wiele różnych miejsc, w których możesz się ukryć.
Czas. Czas 2 minutki.
Jednak zawsze musisz najpierw zejść z pola widzenia, a następnie użyć kryjówki, aby zniknąć.
Po prostu spauzujesz grę, nagrywanie, ja ustawię znowu i wiesz.
Wayhack.
Rodolej.
Kontynuujmy, przechodząc do demonstracji wtapiania się w otoczenie.
Rodolej. Pomyślałem, żeby zabić czas i sobie w coś fajnego pograć.
Zdolność tę można uaktywnić przez bierne użycie nóg. Możesz naśladować uczonego i przejść obok żołnierzy, nie wzbudzając podejrzeń. Użyj tej metody, aby dostać się do znacznika za żołnierzami.
No tak, ale miecze wystają, wszystko wystaje. A ja oni oczywiście na to nie patrzę, no nie? Bo strażnicy są ślepi. Jak w kisie. Ślepi, ślepi strasznie.
No wiem, oni oczu nie mają.
Dobrze.
Mm. Puste twarze właśnie.
Teraz, gdy jesteś w pełni zsynchronizowany, dostępna staje się nowa zdolność – orli wzrok.
To są pustaki w ogóle takie. Cegłówki bez bani.
Ten szósty zmysł pomagał twojemu przodkowi zrozumieć intencje ludzi wokół siebie.
Jakieś takie. Mierdnie mądry. Kurczę.
Świetnie.
Coś sobie to pograć sobie.
Pamiętaj, orli wzrok jest dostępny dopiero po pełnej synchronizacji.
Może ogarnę tego frapsa jeszcze? A nie będę grał?
Pamiętaj, że postępowanie zgodne z kodeksem asasynów pomoże ci utrzymać stan synchronizacji.
To chyba dobry pomysł.
Kodeks składa się z trzech nakazów. Po pierwsze, nie krzywdzić niewinnych. Po drugie, działać w tajemnicy. Po trzecie, nie zdradzić organizacji. Utraconą synchronizację możesz odzyskać, doświadczając kluczowych momentów życia twojego przodka lub postępując zgodnie z kodeksem.
Rypiesz, rypiesz!
Udało ci się ukończyć szkolenie. Nastąpi teraz wczytanie najbardziej stabilnego obszaru pamięci.
No wow. Nareszcie ukończone szkolenie. 14 sekund. Walczymy z czasem.
Zaczekaj!
Dobra.
Powiem ci, jak będzie jeden, to ze stop.
Musi być inny sposób. On nie musi umierać.
3, 2, 1. Stopuj!